Hej, witam Was bardzo serdecznie. Właśnie przyjechałem odwiedzić mojego brata Jarka z kanału Akwa Pasja.
Witam Was serdecznie.
Powiem Wam, że to, co zobaczyłem, no normalnie aż wyrywa z butów. Akwarium piękne, wszystko oddaje taki zarąbisty klimacik, roślinki, rybki. Zupełnie inaczej to wszystko wygląda, jak się ogląda te filmy właśnie na YouTubie, które nagrywa, a teraz tak w rzeczywistości naprawdę podejść i zobaczyć to akwarium z bliska. No normalnie obłędny widok. Akwarium 1000 litrów. Pięknie. No teraz ta aranżacja, którą no napracował się chłop nad tą aranżacją, bardzo widać. No te mikrosoria, no wszystkie te roślinki, które ma, to naprawdę znakomicie wyglądają. No tutaj po lewej stronie zrobił sobie właśnie z mikrosorium i z anubiasów. No pięknie to wygląda. Tak samo korzeń ten na środku, zarośnięty. Mikrosorium u góry, mikrosorium na dole. Na dole właśnie też kępki właśnie kryptokoryny, green, brown. Jeszcze jakąś taką różową ma. <clears throat> Zaraz pewnie opowie nam o tym. Kryptokoryna crispatula. Pięknie się tutaj prezentuje na środku taka właśnie wielka kępa. No naprawdę mega wrażenie.
No i weź tu nie zaproś akwarysty. No tyle komplementów to ja nie słyszałem dawno. Chyba że od żony. Żona moja nawet ostatnio zaczęła coraz częściej mówić, no kurczę, to akwarium ładnie wygląda, jeszcze takiego nie mieliśmy. No i to cieszy, nie? Także bardzo mi miło, że mnie odwiedziłeś i że możesz teraz to wszystko zobaczyć. No bo rozmawialiśmy wiele razy. Mówię, no przyjdź, zobacz, kurczę, co ja tu narobiłem, nie? No fajnie, miło mi słyszeć takie słowa.
No ale naprawdę jestem pod wrażeniem. Powiem Ci, że pierwsze wejście tutaj, no często się odwiedzaliśmy, ale tak ostatnio jakoś tak rzadziej trochę tak się odwiedzamy.
No nie ma czasu, wiadomo rzecz, nie?
Dokładnie, ale powiem Ci, że jak oglądałem ostatnio właśnie filmik z tą Twoją najnowszą aranżacją, no to na filmiku wygląda to fajnie, ale jak zobaczyłem teraz na żywo, jak podeszłem do tego akwarium, no normalnie aż naprawdę jestem...
To tak samo jak ja przyszedłem do ciebie, nie? To ostatnio nagrywaliśmy. To jest zupełnie co innego, kurczę. Jak macie możliwość odwiedzić kogoś, czy nawet samych tak gdzieś tak do sklepu jakiegoś się pojedzie, nie? To warto sobie to takie fundować, takie może wycieczki i zobaczyć, jak to wszystko wygląda na żywo u kogoś.
Tak, te Twoje skalary też piękne są. Takie czarne, te czarne właśnie to też naprawdę dla mnie są, kurde, naprawdę.
No, rosną coraz bardziej. Tu Widać ich przyrosty. No bo kurczę, karmię ich roślinami, jak wiadomo, ostatnio.
No to tak, roślinkami.
Tak, ostatnio wrzuciłem filmik a propos tych roślin i tutaj muszę powiedzieć, że śledztwo jest dalej w toku. Na razie zobaczymy, jak troszeczkę im jeszcze bardziej urozmaicę żarcie, bo ja tutaj nie mogę powiedzieć, że ja ich jakoś tam głodzę czy coś. One dostają dużo w stosunku do tych ryb, które miałem zawsze, bo ja skalary od zawsze mam w swoich zbiornikach. No, są karmione tak samo, nie? I pierwszy raz miałem właśnie taką historię, żeby coś takiego się zdarzyło. No ale przecież zawsze musi być ten pierwszy raz. No i tutaj w rogu pochowane Rio Nanai.
Tak.
Dzisiaj wrzuciłem filmik, jak je kupiłem.
No właśnie.
No, 8 sztuk maluśkich, dzisiaj wpuszczonych. No i zobaczymy, nie?
Ale ładne są to naprawdę. Takie zupełnie inne skalary. Prościutkie takie, fajnie jak się rozłożą.
Prawie jak altum.
Prawie jak altum, tak. Ale to też widać, że będą duże też właśnie po budowie, że...
No. Nie, od razu widać, że grzbiet, nie?
Mhm.
To nie jest taki skalar, że jest dłuższy, a wiesz, niż wyższy, nie? Bo niektóre takie pokraki bywają, że są dłuższe niż wyższe. A tak nie powinno być.
Tak, i ogólnie jak ty zawsze ze skalarami, ostatnio miałeś paletki, ale teraz wracasz właśnie do swoich takich prawdziwych korzeni paletkowych, tych skalarowych, że wszystkie skalary teraz sprowadzasz, zakupujesz coraz to inne gatunki.
No wiesz, tu... No teraz właśnie się nakręciłem ostatnio. Zobaczymy, jak daleko to zajdzie. Że tych skalarów już jest tutaj sporo, nie? Z tymi Rio Nanai teraz to będzie blisko 20 sztuk.
Mhm.
No i zobaczymy, które zostaną, nie? Jak będą szły jedne, jak będą szły drugie. Na pewno te kolorowe w większości zostaną, no bo ładnie idą, nie? Część tam mi nie urosła, ale to dosłownie 2-3 sztuki. Ale generalnie wszystkie ładnie tutaj rosną, nie?
No właśnie.
No i myślę, że zrobimy sobie taką, o, że tam będzie z 10 takich kolorowych, 10-8, zobaczymy, ile tam zostanie. No i Rio Nanai też gdzieś tak mniej więcej takie samo statko, a potem się zobaczy, nie?
Tak, mówiłeś ostatnio, że ci biały jakiś tam coś podchorowywał, nie?
No.
A teraz biały jest taki sam, Powiedzmy zachowaniem, jak właśnie ten tu teraz, którego pokazuję. O jest, a właśnie, tak jak wszystkie inne.
No tak, jak wszystkie inne, nie? O ten jest mniejszy, o ten o, nie?
Tak, tak, ale to troszeczkę tylko odbiegł może wzrostem, ale zachowanie ma dobre, a też tak, a już go praktycznie można powiedzieć, że go skreśliłeś.
Mhm. Wybronił się. No i bardzo dobry temat poruszyłeś, bo teraz mogę powiedzieć o tym, że nie odrobaczam ryb i nigdy tego nie robiłem.
Mhm.
Może źle, może nie. Uważam, że jeżeli ryba ma dobre warunki, no to sama się powinna wybronić. No i ja też im nie funduję jakichś takich, wiesz, na siłę zarazków, czyli staram się karmić pokarmem, który jest bezpieczny, który mam sprawdzony i na przykład ten biały już miał właśnie coś takiego, że on chyba z miesiąc czasu nie jadł, nie?
Mhm. A czym ty w ogóle, jakie ty pokarmy dajesz? Taka propos pokarmów.
Kurde, długa lista jest, naprawdę jest długa lista. Mrożonki daję z Ichtiotropic, z czosnkiem, z krewetkami, daję artemię, daję wodzienia, chociaż wodzienia jak nie mam od Ichtio, to nie daję w ogóle wodzienia.
Mhm.
No i jest mrożonek sporo też tych, wiesz, głównie z Ichtiotropic, nie?
Mhm.
Teraz mi się skończyły, więc nie mogę pokazać, ale jak zakupię, to z pewnością zobaczysz na kanale, czym karmię, bo kupię to samo.
Mhm.
Jest i kryl drobny też, suchych jest z tego, z Hikari mam z Discus Hobby Center, Spirulina 36.
Mhm. Czyli pokarm bardzo urozmaicony. Wszystko można powiedzieć, że dajesz to, co potrzebują ryby do wzrostu i do wyglądu.
No i właśnie dostają też czosnek, dostają szpinak, wszystko to dostają, a mimo to, no ostatnio może troszkę mniej, bo jak mówię, już mam deficyt pewnych pokarmów i muszę uzupełnić.
Mhm.
No i tak właśnie mnie tknęło, że być może, kurczę, ja im tak apetyt rozhulałem, że tak powiem, a teraz na przykład troszkę mniej dostają i może, wiesz, może przez to kombinują, nie?
Że się czepiły tych liści.
Że się czepiły tych liści.
No właśnie, może pokażę tą roślinkę tego orzecha. No zobaczcie sami.
No zżarły go.
Zżarły normalnie orzecha. Świeże listki ładne, piękne były.
I to wiesz, jak podejdziesz pod akwarium, dlaczego ja tego wcześniej nie widziałem? Jak podejdziesz pod akwarium, to one wszystkie są tutaj, nie? O,
U góry, tak. I nie zwracasz uwagi, co tam się...
i nawet nie przyjdzie im do głowy, że tam jakiś ale jak już jesteś tak o, siedzisz sobie, powiedzmy, wpadłem i, że tak powiem, po kryjomu na chwilę, nie?
Mhm.
Siadłem sobie w kącie i coś tam sobie wcinałem. Patrzę, kurde, a to co się dzieje, nie? Jeden, drugi, trzeci. No normalnie uczta. Zżarły, jak się czepiły tego, to wiesz.
Tak.
Ale też wspominałeś o tym, że ci troszkę skubią mikrosorium.
No.
Ale to tak powiem ci, że tak nie widzę. No może jakieś tam wierzchki.
No, jak i wiesz, bo tych liści jest dużo, nie?
No jest akurat dużo, tak. Bardzo ładne to mikrosorium, bardzo mi się podoba.
I na pierwszy rzut oka tego nie widać.
Jaka to była nazwa tego mikrosorium?
Głównie to jest Narrow, tam jest jeszcze tutaj na środku jest Trident i Pteropus.
A, Trident. O, to właśnie ten Trident. Pteropus. No to Pteropus to pewnie tutaj o ten, nie?
Tak, to jest Pteropus, no.
Mhm, też ładnie właśnie wygląda. Ty często tniesz chyba, nie? Że takie cały czas masz wszystkie ładnie soczyste, zielone nowe liście.
Znaczy ostatnio nie muszę tego robić, bo wiesz, już coraz ładniej to rośnie. Ale no nie widać na filmie, zobacz na przykład te liście dwa, widzisz? To no świeże?
Mhm, no. No teraz widzę.
No widać na środku właśnie teraz jest, no, jakie obskubane, nie?
Mhm, teraz widzę akurat. I tam z tyłu, o, tam z tyłu teraz właśnie też.
O.
A no faktycznie, no.
No. No i wiesz, już to trzeba byłoby przyciąć.
Tak. No jeszcze na razie nie możesz tego.
No.
Ale widzisz, ogólnie jest zachwyt.
Nie no, wiesz, ja bym chciał, żeby...
Zachwyt jest, naprawdę.
No można im to darować, nie? Bo tych roślin jest trochę, nie? Najważniejsze, żeby rośliny szybciej rosły niż były zjadane, no i to będzie wtedy okej.
No a w przypadku, kurde, tego orzecha to tak on już nie da rady za bardzo sobie tutaj chyba pozwolić, chyba żeby...
Nie, on już tak
No to też trudno cokolwiek doradzić.
z orzechem to jest taka historia, że jak już go tak obskubały, to znaczy, że go będą skubać sukcesywnie i nie wydaje mi się, żeby tutaj na przykład coś zmieniło żywienie, może trochę, ale nigdy nie wiadomo, kiedy to nastąpi, że znowu się go czepią, więc lepiej takich roślin nie mieć.
Skubać dalej. Mhm. Nie mieć. No to tak, szkoda, nie?
Bo po co się wkurzać, wiesz, że ona już ładnie urośnie, a potem na przykład już piękna jest, kurczę, a no.
Przychodzisz z pracy, ciach, bach, patrzę, no ciekawe jak mój tam orzech. O mater, co mu? I od razu się robi. Wiesz co, a może byśmy przeszli teraz na drugą stronę, zobaczyli, co?
Okej, już momento.
Pauzeczkę zapodam. I teraz jesteśmy z drugiej strony. Niby to samo akwarium, a wygląda trochę inaczej. Tutaj mamy kryptokorynę Brown, bardzo ładnie właśnie widać, jest bardzo duże, długie liście ma dosyć u ciebie. U mnie ona jakoś kiepskawo rośnie. Stara się rosnąć, ale jakoś nie może. Tak samo tutaj też masz pięknie zarośnięty ten lewy róg, też kryptokoryną.
No to jest jakaś kryptokoryna, nie pamiętam, ale jak
No ale to nie jest ta od tego dziadka, co ja kiedyś kupowałem? Taka ta z długimi liściami, ona taka pomarszczona troszkę.
to mi Witek dał. To mi Witek dał i to jest, jeśli patrzyłem po opisie, to jest chwast.
Aha, Witek. To ona jakaś inna musi być.
A, tak?
Ona rośnie nawet po ciemku.
No ale bardzo ładnie po prostu się uciął.
Nie no, z piękności, nie?
Tak, tak, bo to takie zupełnie, wiesz, tu masz takie, tu masz takie i...
Generalnie o co chodzi? Ja dążę do tego cały czas, żeby stworzyć takie akwarium, nad którym ja nie będę na co dzień pracował, nie? Czyli nie będę miał jakiegoś takiego typowego Holendra, no bo ja też chcę mieć ryby, nie?
Mhm.
Ale żeby to, wiesz, efekt był taki, że rośliny niech będą tłem dla ryb i cieszyło oko takie, wiesz, że sobie przyjdziesz, popatrzysz, fajny obraz jest generalnie, ale ja nad tym akwarium, poza powiedzmy takimi pracami, że raz na jakiś czas coś tam poprzycinam jakieś liście, które już mi tam, wiesz, brzydkie są, to ja nic nie robię.
Mhm. Tak, tak. I to widać właśnie, że te wszystkie roślinki są cały czas takie w znakomitej...
O, akurat czarny skalar skubie roślinkę. Jak nie podejdzie, o, już sobie popłynął.
Aha, no widziałem. Nie zdążyłem tego cyknąć. Tutaj cały pokazywałem, właśnie to jest mój faworyt, który mi się strasznie podoba, o ten, o, on ma... O, właśnie, jak też coś próbuję tutaj kombinować. Ma zupełnie inne płetwy, ma takie pozaokrąglane te płetwy, no strasznie mi się podoba ten skalar.
No kształt ma ładny. Generalnie te ryby, które kupiłem od Adama, pewnego takiego hobbysty, no hodowcy, nie?
Mhm.
Fajny gościu. To wszystkie ładnie rosną od niego, nie? I wszystkie mają ładne kształty. On już robi samą selekcję u siebie. No i te wszystkie, oprócz jednego, ale to tak jak z ludźmi, nie? Jeden urośnie 2 metry, a drugi, kurde, będzie chorował i nie urośnie, nie?
Tak. No nawet nie musi chorować, po prostu ma takie geny.
No. No nawet tu u nas w rodzinie jeden ma 2 metry, a drugi ma 1,60 m, nie?
Tak. No dokładnie, też prawda.
No i poza tym jedną sztuką wszystkie mi ładnie rosną, także jestem tutaj zadowolony z tych ryb.
No też to mogę powiedzieć, że ci rosną, bo jak ostatnio byłem u ciebie zaraz praktycznie po zakupie, to mniej więcej wiem, jak wyglądały te skalary, a teraz naprawdę porosły, a czarne to przede wszystkim są największe.
No bo one generalnie były starsze, jakie kupowałem, nie?
O, tutaj jest piękny sztuk. O kurczę. O, ten jest największy z tych wszystkich. Ciemny jak noc.
No zobaczymy, jak one dalej będą rosły, nie? Bo to wiesz.
Będą rosły. Ale to jest jeszcze do takiej... Do tej wielkości maksymalnej to jeszcze mu trochę brakuje, nie?
No, ryba rośnie całe życie, nie? Więc zobaczymy, na ile mi zapału starczy, bo wiesz, że ja to kombinuję po 2 latach już.
Mhm. Nie, to wcześniej nawet.
No,
Zobaczymy, ile ta aranżacja tutaj przetrwa.
no już
Już myślisz? <laughs>
myślę nad restartem, wiesz? No,
A to restart jeszcze do wiosny, to jeszcze do wiosny. W sumie to prawie wiosna, ale to musi być trochę cieplej, żebyś restart zrobił, no.
Nie, tutaj restart musi być. Znaczy musi być. No zobaczymy, nie?
Ale no w tej chwili, jak masz taką aranżację, wszystko ci ładnie rośnie, hula, no to po co ci ten w ogóle restart? Weź mi to wytłumacz. Po co ci restart?
No już ci tłumaczę.
No właśnie.
Ano właśnie po to, że w tym momencie leję nawozy, nie? I to nie chodzi już o koszta z tymi nawozami, ale tak ja to widzę, że one mogą wpływać też na kondycję ryb.
Mhm.
Dla przykładu mam tu takiego czarnego, który nie może się wybronić. On je, wszystko z nim jest spoko, rośnie jak wszystkie, je normalnie, ale ma takie białawe naloty, jakby pleśnie, jakby jakieś grzyby jakieś takie, wiesz, nie?
A i właśnie gdzieś go widziałem.
I on się nie może tego wyzbyć, odkąd ja go mam.
Mhm.
Ja to oczywiście nie leję chemii. Raz wlałem jakieś tam na bakterie z sery coś. Pomogło, ale za jakiś czas wróciło, nie? I tak sobie udumałem, że to może i pogadałem też z konkretną osobą na ten temat, że to może mieć wpływ właśnie podawanie nawozów do akwarium.
Mhm.
No i ja generalnie chciałbym mieć takie naturalne akwarium, bez nawozów.
A.
Sama woda, czysta. Po co mi kurde lać chemię, jak wiem, że na przykład mogę to osiągnąć bez. Na przykład na ziemi, nie? Zresztą sam wiesz, bo masz akwarium na ziemi i przez...
No tak, tylko że ja też już troszkę muszę tych nawozów dolewać.
Dobrze, po ilu latach? 3?
Po trzech.
No, a przez pierwsze 2 lata to hula tak, że nie nadążasz ostrzyć nożyczek.
No, no wodę tylko, aby podmieniać systematycznie.
No właśnie. A potem, okej, ja też później, mając wcześniej na ziemi akwarium, nawoziłem, no bo mikrozorium swoją drogą potrzebuje, bo to jest epifit, nie?
Mhm.
Więc on no, czerpie z wody, więc trochę potrzebuje. I trochę to nie jest, kurde, tyle, co ja teraz, kurczę, leję, nie?
No tak, ale to wiesz, litraż też robi swoje, no 1000 litrów i żeby tą dawkę zapodać, która jest akurat na opakowaniu, jak ty mówiłeś, no w sumie ja też raczej stosuję to, co jest na opakowaniu, a troszeczkę mniej.
No.
A stosować to, co jest na opakowaniu, to przy tym twoim litrażu, to trzeba trochę tego dać.
No ja daję 90 ml dziennie.
90 ml dziennie, no to ho, ho, ho.
No.
No dziennie, tak, no.
Dziennie 90 ml. 30 potas, 30 mikro i 30 makro.
Tak, to już się zbiera, niestety. Ty kupujesz bańki 5-litrowe, nie?
No makro mniej trochę, no. No i wiem, że mógłbym tego uniknąć, nie?
No dokładnie. I to, co tutaj masz, te roślinki, zbytnio niewymagające.
Powiem szczerze, że Rosłyby bez nawozów, aczkolwiek mam porównanie, bo jak miałem palety wcześniej, nie dawałem nawozów w ogóle.
Mhm.
Dawałem, delikatnie cykał sobie dwutlenek węgla, w zasadzie tak jak teraz, może teraz troszkę więcej. Ale z paletami nie dawałem nawozów nic, tylko pod korzenie jakieś piguły wrzucałem. To mikrozorium, anubiasy mi w ogóle nie rosły.
No, anubiasy, a nie rosły ci?
Nie rosły mi wcale. Ja zaszczepiłem mikrozorium, 2 miesiące były z paletami mikrozorium, nie urosło ani centymetra.
Mhm.
Zacząłem dawać nawozy. Widać teraz jak, nie? No to już po 4 miesiącach mniej więcej to już mi tutaj narosło tyle go, że jest teraz ten efekt taki, jakbym chciał, nie?
Efekty. Mhm. No jest efekt, naprawdę jest.
Więc poniekąd pewnie bym musiał coś dozować tych nawozów później, nie? Ale to nie tyle, co teraz. Ale to się zobaczy, wiesz.
Tak.
No i gadka jedną drogą, a to co...
Tak, do tego restartu to też się troszkę zbierasz, ale jak się już zbierzesz, to zrobisz.
No to zrobię, nie?
No dobra.
No dziękuję, dziękuję, że mnie odwiedziłeś.
Czas leci już.
Pozdrawiam widzów twojego kanału, wszystkich subskrybentów.
No, dziękuję w ich imieniu. I co?
No
I teraz oczywiście czekam na twoje odwiedziny. Ja tam też u siebie troszeczkę będę zmieniał.
już rozmawialiśmy na ten temat, że będziemy jakieś takie wrzucali czasami filmy, nie?
No właśnie.
Jakiś konkretny temat znajdziemy, żeby móc go poruszyć i...
Tak. Tak, i będziemy się zaskakiwać pytaniami bez możliwości wiedzenia o tym, jakie one będą.
No, tak żeśmy zbudowali.
Tak żeśmy sobie pomyśleli. Dobra, dziękuję serdecznie.
Dziękuję również.
Trzymajcie się i do następnego.
Cześć.
Hej.